Siema ludziska, obczajamy. Ja już jestem na miejscówce. Oczywiście, oczywiście same zabawki, no nie. Co tu się dzieje? Jakieś spinners? Co to jest? Łomatko, ale żem się... Słuchaj to, ale żem się zesrał <laughs> przed chwilą ze strachu. Nie no, nie wiem totalnie, co to są za zabawki. Powiem wam, chyba trzeba będzie to wziąć na pieczarę i przejrzeć, bo to są jakieś zaawansowane akcje. W ogóle jakieś dziwne, zobaczcie. Nie mam pojęcia. U, tu jakieś elektryczne cudawianki. Co to jest? Nie wiem, nie ogarniam, słuchajcie, nie ogarniam. Trzeba będzie temat zawinąć cały. Siatka już naszykowana. Ale lecimy dalej. Tu w kartonie coś jest. Patrzcie, nówka funkiel coś jest. Co to jest? Zaraz zobaczymy. Jakiś stojak do czegoś. Do telewizora stary stojak. No grubo, nie wiem czy... Wiecie co? Nie sądzę, żeby ktoś jeszcze miał ten telewizor z tym dupskiem, żeby mu to było potrzebne, chociaż no nie, nie chcę oceniać. Ludzie, nie chcę oceniać. Lecimy dalej. No nie będę brał tego stojaka. Bardziej jest mi przykro. O, kobiałka jakaś. Kobiałka na, kobiałka na grzyby. A tu jakieś świąteczne. Słuchaj, jakieś świąteczne. O, serwetki. Będę miał na przyszły rok. Ula boska. A tu na, może na Sylwester. A te na Sylwester. Tylko wiecie, co jest z tym najgorsze? Że ja to pewnie tak wścibię w chałupie, że ja tego w życiu nie znajdę. Co tam jest? Ech, nie sp- O, coś się drze, słuchajcie, jakieś zabawki się drą. Miśki jakieś świąteczne. Kurczę, nie wiem, gdzie to rzucać. O matko, znowu tego jest pełno. O, kredki. Dzieciaki jakieś by se wzięły. Kabelek do czegoś jest. Taki ten... O, tu coś jest, słuchaj, to w kartonie tu coś jest. Farby to są dla dzieci. Obczajamy już.
Słuchajcie, ja muszę to inaczej zrobić, bo mi się to wszystko wysypie. O, tutaj wywalę. O, są te ludziki, nie wiem czy to nie. Myślałem, że to są od klocków. Słuchajcie, to mogą być od jakichś Lego. Co myślicie? Sikor jest, elo. Zobaczcie, jaki sikor wytargał. Matko Boska, nie no, to trzeba chyba wszystko brać. Te ludziki to mogą być od duplu, coś mi się wydaje. Znowu, kurczę, miałem już, powiem wam, miałem już w ogóle nie brać zabawek. Znowu się widzę zaczyna. Po co mi te kulki? Jakieś klocki. O, ten minionek jest. Matko Boska, z McDonalda te. O, fajne te, do kluczy, zobaczcie. No Boże, znowu żem to wziął, znowu żem to zrobił. O, spinach, spinach, o, znowu ludek. Powiem wam, trzeba tu się obczaić, bo mogą być dobre klocki, mogą być drogie. A tu już nic więcej nie ma. Coś tam trąbi, nie wiem, czy to na mnie, czy to już po mnie, ludziska. Gumka. Dobra, tu już mamy obczajone. To nie wiem, co to jest. Książki jakieś, o, dla dzieci. Jakieś podręczniki. Weźmiemy, może się komuś do nauki przyda. Co tu mamy? Jakiś plecak, patrzcie. Pełen. Co tu będzie? Do grania jakiś Papa Smurf. Nie wiem, dzisiaj to będzie... O nie, no deszcz zaczął padać. No co to za torbina jest? Jakiś taki plecaczek. Patrzcie. Tu trzeba wszystko patrzeć na metki, bo to może być naprawdę wszędzie. O, patrzcie, są te klocki, będzie ich chyba więcej. Tylko trzeba tu delikatnie z temacikiem. Co tam się dzieje? Musiałbym to przerzucić, ten wór. Nie, on już jest, on już jest pusty. Nie, nic już nie ma. Powiem wam, nie ma. To gdzieś się musiało chyba wysypać tam dalej. To może tu coś będzie. A tutaj są same śmieci, tam jeszcze jest. O, tutaj klocki. Ula boska. Patrzcie, ile zabawek. A to są takie jakieś składane. Kurczę. Helikopter, elo.
Kurczę, mnie bardziej interesują te klocki. Nie wiem. Nie chcę też tego wywalać, bo po mnie może tu ktoś przyjść, wiecie, i sobie wziąć. Zobaczcie, to jest taka, taka ciuchcia to jest, o. O, nawet coś tam gada. To jest ten, jak to było z tą ciuchcią? Kurde, kiedyś się to jakoś nazywało. Wiecie co, ja nie będę brał tej ciuchci, bo ja nie wiem, czy ona jest kompletna. Nie wiem, wkładam ją tu. O, to też jest od tego zestawu. Dobra, wezmę ją tu na razie, przełożę. Nie wiem, kurczę, nie wezmę jej znowu i wiecie, i możliwe, że stracę szansę. A co tu mamy? Jakieś dzbanki są, patrzcie, co się dzieje. Elo, to jest taki do mleka chyba z Ikei. On jest metalowy, tylko obity delikatnie, kurczę. Słabo, ale to, zobaczcie, jakie fajne na kwiaty. Ula boska, zawijam. Świetne na kwiaty. Ale jazda. Będę miał takie donice. Superanckie. Słuchaj, ta los się do mnie uśmiechnął chyba. Ludziska, los się uśmiechnął, patrzcie, jakie serce. O, torba, torbina z Ikei też zawijamy. Co tam jeszcze jest? Bombki, no to jak, jak gdyby po sezonie, po sezonie. Tam jeszcze coś może być. Słuchajcie, dziadostwo. Obczajamy tutaj coś, nie, tam już jest słabo, dobra. Ulala, tam jakąś kanapkę ktoś sobie zajadał. Słuchaj, ta pusto. Tu jest pusto, no chyba wszystko mamy obczajone. W tych worach. Nie wiem, co myślicie, brać tą, tą ciuchcię i ją przejrzeć na pieczarze? Kurczę mać. Nie no, normalnie mnie kręci, żeby ją wziąć. Ale se tak myślę. Po co? Ludzie jakieś się tam drżą. Słuchajcie, jakaś zadyma na ulicy jest, Matko Boska. Co tam się dzieje? A ja jeszcze tu nie obczałem, Boże. Dobra, muszę tu trochę poprzekładać. Ciach. Najlepiej ta ciuchcia się tam drze. O rany, żebym ja was nie wywalił. Ale tu jest jeszcze chyba w kartonie. Nie. Wiecie co, tam jest jeszcze jakiś worek, coś tam może siedzieć. Tu? Tam coś jest ciężkiego. Tu są jakieś ciężkie dwie paki. O matko, nie mogę tego, słuchajcie, utrzymać. Tu coś jest pełno. Coś tu będą, jakieś kartki albo coś. Nie wiem.
Wiecie co? No nie będę tego targał w ciemno. Co tutaj jest? Nie wiem, co to jest. Słuchajcie, aha, to są takie do firan, do obciążania. Nie no, to, to jest to jest dziadowsko, dziadostwo. Dwa takie wyrzucili. Nie no, ja tego nie potrzebuję. Ale tu coś jeszcze jest. I to to samo jest, patrzcie. Już wam pokażę, o co to chodzi. To jest takie sobie chyba na firanę. A nie, to jest nie do firany, tylko do tego. Jak macie, no, ludzie, balony, balony, jak ktoś dmucha balony, no, to jest do balonu. E, no to ja tego absolutnie obczaimy. Tu jakiś happy birthday jest. Tam coś jest chyba. Kotlety, jakby ktoś chciał. Słuchaj, ta kotlety z kurczaka, nie wiem jaka data. trzynasty, no to tak już mówię wam, wiecie. Jak ktoś lubi ryzyko i ma blisko toaletę, no to ewentualnie, ale no ja już bym nie reflektował, bo ja dużo, dużo w terenie jestem, wiecie o co chodzi, więc takie kotlety to to już jest, no nie dla mnie, nie dla mnie. Sami rozumiecie. Mógłbym się nieźle zdziwić, jakbym się wybrał z takimi kotletami, po takich kotletach gdzieś, gdzieś w teren. Tu jest jeszcze, patrzcie. Nie, to żarte było, tu coś było żarte. Kurde, ale tam pod tamtymi kartonami coś jeszcze, tam coś siedzi, elo. Muszę się tutaj troszeczkę lepiej zorganizować. Kurczę, ja nie wiem, czy to tak, słuchajcie, wypada. Jestem jakby nie u siebie. A ja się tutaj żem tak rozpanoszył. Pusto. Pusto, ale tu też. Jeszcze może coś w tym kartonie, nie. Słuchaj, ta nie ma. Coś mi tak zaświeciło przez momento, żebym myślał, że to jakiś... Słuchajcie, patrzcie, śmietnik odjeżdża, elo. Stój ty, kochany. Nie rób mi tutaj gnoju na dzielnicy, bo nie to później. Kurde, nie wiem jak z tym naprawdę, wiecie. Nie wiem, co mam, co mam poradzić z, z tymi klockami. Jakieś wiadro? O co chodzi? Wiecie co, cholera, wezmę je. Wezmę je. Tylko do czego to jest? To się składa taki tor. Jak to jest niekompletne, to się normalnie, powiem wam, normalnie, nienormalnie się wścieknę. Albo zrobię zdjęcie. Wiecie co? Muszę się rozłączyć, zrobię zdjęcie. Może będzie ta zabawka gdzieś wystawiona, po ile ona lata. Słuchaj, to ja tu jestem zakręcony. Patrzcie, tu koło tego jeszcze był jakiś towar. Co to jest tutaj? Matko, jakieś ślubne. Słuchaj, to tu może być niezły towar. Ludziska, siadajcie, jak nie siedzicie. Co to jest? Nie no, słabo. Elo, ja już się tutaj, słuchaj, ta napaliłem, zobaczcie. Ja żebym myślał, że tutaj minimum jakieś dwie złote, minimum jakieś dwie złote obrączki.
To co to jest? Niby włącznik? Dziadostwo. Nie. Nic nie ma już tam, słuchaj, ta nie ma już przejrzane, przetrzepane. Wezmę jeszcze tutaj, zobaczę tu butelki. Butelki, może jeszcze jakieś, słuchaj, tam coś ciekawego trafię, ale nie sądzę. Dobra, ja już jestem jakby co? Powiem wam, jestem jakby spakowany. Sprawdzałem te, te, te zabawki, powiem wam. Cztery dychy kosztuje ona. Cztery dychy kosztują w internatach. Ale z pudełkiem, no bez pudełka to słabo. Może być, chyba już nic tu po mnie, no tego nie biorę. No, pewnie powiecie, szkoda, że nie wziąłeś tego do telewizora z tą dupą, bo byś sprzedał. No niestety, słuchaj, tam nie na wszystkim, nie na wszystkim zrobię pieniądz. A tu jakieś karty piłkarzy, patrzcie. Jocie, zobaczcie, co tam leży. Matko Boska. Matko Przenajświętsza. O Boże, nie sięgnę, zobaczcie. Przecież to wygląda nieźle. Może tym koszykiem to zbiorę. Ja pierdzielę, jak ja żebym tego nie zauważył, słuchaj to. Zobaczcie, przecież to jest normalnie jakaś portmoneta, elo. Patrzcie, już ją prawie mam. Już siedzi, o matko. Będzie, kurczę, z tym ciężko. Jest, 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 słuchaj, ta jest nasza. Już jest nasza. Uhuhu. Może tutaj będą te, słuchaj, ta bransolety. Bransolety złote, ludziska, ludziska. Ja już jestem rozemocjonowany. Nie, no to jest piórnik, elo. Ja pierdzielę, słuchajcie, ludzie, weźcie, kurczę, nie róbcie takich żartów. Ja już w tym wieku nie mogę w takim stresie tutaj grzebać. No nie, no w tej sytuacji, słuchaj, tak, jesteśmy jakby skończeni, lecimy. Tu jakiś teletubiś, może masz szansę. Ja cię kręcę, dobra, ja zabieram co swoje, słuchaj, ta, zobaczcie, tam później zobaczymy, co tam się udało nachapać, nachapać ludziska. Hu, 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 ludziska, lecimy, jakaś dostawa towaru była. Ale ja widzę, że to już jest, kurczę. Ludziska nie czekają i jest delikatnie przebrane. Kurczę, ja muszę tutaj zostawić kartkę, że to jest, słuchajcie, teren jak gdyby wynajęty, żeby mi się tutaj dziadostwo, rozumiecie, nie kręciło. I coś do kuchni. Tu pusto. Co my tu mamy? To to w ogóle nie ma. A, to jest na ten. A to jest chyba do tej, do... Wiem, do zlewu, słuchajcie, taki badziewiak. Jakaś lampa Aladyna, ale ja już mam w domu tyle tych lamp Aladyna, że niespecjalnie bym coś potrzebował. Ula, no, coś jest, słuchajcie. Nie przebrali jeszcze. Jakieś rurki? Co to jest?
Dziadostwo to było. Nie wiem, na co ten boks. Matko, zobaczcie, to się tu wszystko cholernie plączy. No nieciekawie. Dobra, tutaj już nic nie ma, bo to już jest to, co ostatnie. Tu też już przebrane ludzie, co za ludzie. Słuchaj, to naprawdę to jest wszystko. Ulala, a tu jaka... Kurczę, jakiś walabaster, słuchaj, to co to jest? Co to za temat, ale ukruszony tu. Dlatego oddali, zobaczcie. Słabo, bo wygląda dosyć zacna pozycja. Tu było coś palone. Co my tu mamy? O, jaki fajny ten jest. Powiem wam, kiedyś to gdzieś widziałem. Super to wygląda. Ale powinno mieć na pewno zakrywkę. Zaraz zobaczymy, czy coś trafimy. To jest chyba ta. Słuchajcie, tapeta jakaś taka stara. Zaraz o, wytłukli tutaj co nieco. Patrzcie, sygnowane są. Co się znowu robi z tym światłem tutaj, że tak mruga? O, żem zrobił. Nie wiem, może naprawiłem. No nie wiem, do czego to jest. Do herbaty chyba, do parzenia coś. No mi się wydaje, ludzie. Portmoneta jakaś, coś jest w środku. Słuchaj, to chyba okular jakiś jest. O matko, to mogą być, słuchajcie, zawijam w kieszeń, to mogą być jakieś rajbany. O, jest od, mm, wytłuczone. Ale lipa. To może jakieś srebra, chociaż jakieś srebra, słuchajcie, wystarczy. Tu coś jest, nie wiem co to jest. Wow, do platera, do ciasta, słuchaj to. Elegancka, nie mam takiej, zawijam. No poza tym to ja tu widzę, że tutaj się nic nie wydarzy, nie? Tutaj nic nie ma, słuchajcie. Jeszcze ta lampka tu obczaję Aladyna. Jedynie dla przewodu można by wziąć, słuchajcie. Nic więcej, dobra, nic tu, nic tu po mnie. Przebrany jest, no słuchaj, to no sami widzicie, no. Ludziska się nie patyczkują, kto pierwszy, ten lepszy teraz jest. Takie czasy. Ulala, lecimy z podsumowaniem. Tak, dzisiaj będą zabaweczki, zabaweczki. Nie wiem, czy się z tego ludziska jakiś pieniądz wyciśnie. No nadzieja zawsze jest, no i umiera ostatnia, więc miejmy nadzieję, że cokolwiek będzie. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Ja już trochę z tym powalczyłem, powiem wam, lekko mnie wścieklizna wzięła, że to jest niekompletne, ale sprawdzałem w internatach No i się troszeczkę się tego sprzedaje, słuchajcie. Te, nie wiem, czy to ciuchcia, w ogóle nie wiem, to jakiejś firmy Thomas to jest chyba. Jak ktoś ma lepsze informacje, to może dać znać. Ja myślałem, że to jest z tego, z tej ciuchci, słuchajcie, jak to nie strażak sam, tylko kurde, była kiedyś taka ciuchcia. Zapomniałem, jak się nazywa, no nieważne. Słuchaj, ta wszystko jest na chodzie, żeby nie było, że to jakaś, słuchajcie, wybrakowana tandeta. No i one tutaj sobie tak niby śmigają, tu jakiś teges jest. No zobaczymy, no. Cenowo różnie to wygląda, słuchaj, ta ja wystawię to naprawdę za niewielką kwotę. Wystartujemy naprawdę niziutko, niziutko, aby tylko znalazło to swój jakiś drugi dom. Tak mi się wydaje, że to jest najważniejsze na tym kanale, żeby, żeby po prostu zabawki nie zginęły w śmietniku, nie? No tak jak były ich po prostu tak tam, gdzie ja je znalazłem. No nie chciałbym, żeby po prostu spoczęły na dnie kontenera. Dobra, to chyba mamy to wszystko, jeżeli tak luknijcie sobie swoim fachowym okiem, co wy o tym myślicie. Ja zaraz będę nagrywał w ogóle na ogłoszenie to. Co my tu mamy? Serwety ludziska, to są chyba jakieś opcja sylwestrowa, bym powiedział. Zostawię cały rok, słuchajcie, zostawię sobie na przyszły rok. Już mówiłem to na tym filmiku. Ho, ho, ho! Ale mi się wydaje, to tak jak z choinką. Powiem wam, choinkę wiem, że mam gdzieś na strychu, ale niestety lenistwo, lenistwo i nie wlazłem. O, tutaj jak ktoś chce jakieś czytaneczki takie angielskiego, nie są zbyt trudne, no to śmiało. Wiedzę rozdaję za darmo, jak to mówię, nie, bez, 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 słuchajcie, bez pieniądza, nie będę wyciskać. Jedną torbę taką znalazłem z Ikei, bardzo dobra pozycja, bo mnie się zawsze przydaje. I co tam jeszcze mieliśmy? Klocki. Były, masa była jakiegoś dziadostwa, słuchajcie, oszczędziłem wam oglądania tego. No ja już to wszystko spakowałem do plecaka, do wywalenia, no bo z tamtego śrutu to już się nic, nic się nie da przerobić. A to mi się wydaje, że to są ludziki z Duplo. Nie wiem, jak ktoś ma wiedzę, to może mi powiedzieć, czy tak, czy nie. Ja chyba zacznę to zbierać, słuchaj ta, i wystawię do sprzedania po prostu cały karton tych ludków. No bo nie wiem, co mam z nimi zrobić. Przecież na sztukę to nie będę tam sprzedawał. No chyba że to jakaś będzie jedna pozycja. No ten bidak bez ręki jest. Jakby ktoś miał taką, słuchajcie, gdzieś tam rękę do oddania, no to on raczej by reflektował, nie? Ten taki opalony, nie wiem. No myślę, że to Duplo, ale nie jestem pewien. A ten klocek to w ogóle... Aha, i tutaj są jeszcze takie małe od Lego, ale to też będę zbierał chyba do jakiegoś kartona, bo mi się Niekiedy Lego zdarzają, wiecie co? Tutaj jeszcze jakieś, nie wiem co to są za karty, chyba to powywalam. Jakiś Pokémon, tu jest jeden. Możecie zobaczyć, no ja się na tym nie znam, co to za dziady są. Tutaj są jakieś karty Disneya. Domniemam, no bo Kaczor Donald, no to jednak za moich czasów też już był. Jedna jest, jakby ktoś, słuchaj, ta chciał zacząć walczyć, zalcz-, walczyć z figurą, to mam do oddania za darmo, elo, taką skakaneczkę, ewentualnie, mówię wam, bez pieniędzy, tu jakaś gablota taka, nie wiem, sprawdzimy, czy to, czy coś z tego będzie. W ogóle zacząłem zbierać te samochodziki, nie wiem po co, ale to tak jak mówię, pewnie zrobię tak samo jak z tymi ludkami, zbiorę cały karton, policzę, że będzie ich tam z dwieście i wtedy wystawię takie ogłoszenie, bo mi się nie chce pojedynczo robić. Czajcie, o co chodzi. Tu takie wiadra wziąłem, nie wiem, to chyba było do jakiejś świątecznej dekoracji, coś mi się wydaje. I tak sobie mówię, nawet do szopy, słuchajcie, dam, może na jakieś kwiaty na wiosnę też jakieś takie zrobię. Coś mi się wydaje, no nie wiem, jak macie pomysł, na co to by mogło być, bo no nie wygląda to źle, słuchajcie, nie wygląda to źle, jako taka dekoracja, nie? I nie szkoda nawet na dwór walnąć. Dobra, co tam mieliśmy dalej? A, jeszcze takie piłki jakieś wziąłem, nie wiem po co. Jak ktoś zbiera takie kulki, słuchajcie, to piszcie, czy coś z tego jest, czy to lepiej wypieprzyć. Czajcie, o co chodzi. Bo niekiedy, niekiedy to też nie ma co się podniecać takim dziadostwem. No i tu był jakiś tam kabelek, dziad, no i tutaj chyba było, a nie, jeszcze ten zegarek, słuchaj, ta zegarek taki, no, zobaczcie. No nie jest to Cartier, no wiadomo, że to nie jest, słuchaj, ta, no ale coś tam zawsze można zerknąć. A, i wiecie co, już wam pokażę? Sprawdzimy, bo znalazłem też, znalazłem taką podkaszarkę, już nie robiłem filmiku, jak tam lazłem, bo wczoraj tak, tak padało i mnie się po prostu nie chciało. Ale nie jestem pewien, to jest Boscha, więc no markowo bym powiedział. Ludzie, a tu zobaczcie te graty właśnie już, no nic nie przebrałem z tego, naprawdę. To jest moim zdaniem do wywalenia. Nie znam się na tym, ale tak, tak domniemam. Dobra, sprawdzimy, czy, czy ta kosa będzie działać. Matko Boska, żebym ja tylko krzywdy ludziska nie zrobił. Wyłączamy. Bo to, to już nie są żarty, to już nie są żarty jak z tymi zabawkami. Powiem wam, jak coś tu pierdyknie, a ja jeszcze oczywiście jedną ręką. Dobra. Miejmy nadzieję. E, nie poszło. Słuchajcie, nie poszło, ale tu chyba trzeba dwie ręce użyć. Więc uno momento, trzeba coś wykombinuję za momencik. Ludzie, żeby zwolnić drugą rękę. No, lecim, lecim. Uwaga na oczy. Nie wiem, czy to tą się najpierw...
Słuchajcie, no i co? I dupa blada, totalna, totalna dupa, <laughs> totalna, nic. Słuchajcie, nic nie jarzy, nic nie poszło, lepiej rękoma. Zobaczymy jeszcze drugą wtyczkę. O, zobaczcie, jak, jaki temat. Tu w ogóle nie ma w środku bezpiecznika, jak chcę to odpalić. No gruba akcja. Gruba akcja. Więc mo, ludziska, jest szansa, że włożę bezpiecznik i coś z tego będzie. Lecimy. Dobra, słuchajcie, już ogarnąłem. Oczywiście musiałem jakąś inną wtyczkę roztegować. Matko, żeby mnie się krzywda teraz tylko nie stała. Dobra. Poszło z tematem. Dobra, włączony. No ciekaw jestem. Ciekaw ludzie. Będzie radość czy załamka? Ulala! Coś zatrybił i to by było chyba wszystko. <laughs> Nie no, co się stało? Nie no, powiem wam, no słabo to wygląda. Niemożliwe, że zatrybiło i przestało. Elo. Zaraz nią, zaraz nią potrząsę. Słuchajcie, czyżby ten bezpiecznik znowu wywaliło? Nie. Nie no, niemożliwe. Kurde. Co jest grane? Słuchajcie, może ten bezpiecznik wywaliło już. Ona może ma jakąś zwarę. Nie będę tam ręki wkładał, bo już bym chciał. Słuchajcie, już mnie normalnie aż mnie piecze, żeby tam na rozruch to wziąć ręką, ale jednak, jednak jeszcze trochę minimum tego rozsądku jest w tej głowie, wam powiem. No nie wiem, nie wiem, jak macie jakiś, kurczę, jak macie jakiś plan działania, to dajcie znaka. No bo jestem podłamany, kurde. Mówię, chociaż z tych klocków to tak... Słuchajcie, z tymi klockami to tak słabo, ale tym byłem raczej, raczej byłem podjarany na tak. Mówię, no kurczę, chociaż to jest jakieś dwadzieścia złotych dzisiaj się wykręci, nie? A tu widzę lipa, chyba że tutaj coś się zadziało, patrzcie. Tu jest jakaś też Spiritus Sanctus, ktoś tutaj już widzę jakiś pomysłowy Dobromir też wziął to w swoje, słuchajcie, łapska, tak jak ja. Kurde, nie wiem, no dziwne, że za, zatrybiła, zamieliła chwilę i, i siadła. Kurczę, mam nadzieję, że na was mogę liczyć i dacie mi, słuchajcie, wskazówkę, co to mogło być. No nie, no nie mógł być to jakiś bezpieczeństwa. Kurczę, nie wiem, nie wiem, jestem, słuchajcie, jestem naprawdę zmieszany i lekko załamany. No co, ale żyć trzeba dalej. Jeszcze wam pokażę, wiecie co, bo przełożyłem z powrotem ten bezpiecznik.
Do tego przedłużacza, no i kurczę, czajnik śmiga. Więc to nie jest bezpiecznik, nie siadł jeszcze raz. No coś, kurczę, coś poszło nie tak, jakby ktoś miał wiedzę. Możliwe, że na tym, słuchajcie, na tej partyzantce tu się akcja dzieje. O, patrzcie. No możliwe, to by trzeba było się tu chyba zagłębić w temat. Coś mi się wydaje. Słuchajcie, już wam pokazuję, tu chyba wziąłem tą izolacyjną, ściągłem. Tu chyba był lepszy MacGyver ode mnie. Coś mi się wydaje, że on to, słuchajcie, wszystko na zwarciu zrobił. No ale no w sumie nie mogło być, bo kurde by mi wywaliło prąd. Nie wiem, no kurczę, nie wiem. Spróbuję to, słuchajcie, podrasować i zobaczymy, czy, czy zahula. No ale zwara by poszła. Nie wiem. Niestety na tą chwilę muszę wam powiedzieć, że ta podkaszarka do żywopłotów no jednak mnie pokonała na tą chwilę, ale no wiecie, to tylko bitewka. Jeszcze wojna nie jest wygrana. No naprawdę nie wiem, już zmieniłem całą wtyczkę. Wiecie, rozparcelowałem, bo tych wtyczek to przecież wiadomo, że ja mam tych kabli, wtyczek i wszystkiego. No następną opcją to będzie, no to będzie trzeba to tutaj rozpruć i się dostać do silnika i tam zobaczę. Spróbuję, słuchaj, ta, ten kabel podpiąć tam. Tylko jeszcze go sprawdzę, żebym już go był na sto procent pewny. Rozkręcę, no i tam do, do, do tego. Gdzieś tam będzie na pewno ten przewód się łączył z jakimś, słuchajcie, albo już silnikiem, albo jeszcze jakieś tam styczniki, pikniki. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. No chyba że macie jakiś, słuchajcie, lepszy plan poza takim, weź to wypieprz za okno, no to słucham, słucham. Sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. No niestety szału nie ma, ludziska, szału nie ma. Jestem zdruzgotany, podłamany, no ale żyć będę musiał dalej. No nie, nie ma to tamto, absolutnie. Jeżeli macie, mówię, jeszcze powtarzam to chyba nie wiem już który raz, jakieś propozycje co do tej podkaszarko, kosiarki, wyżynarki, no to śmiało, nie krępujcie się, nie krępujcie się co napisać, tylko mówię, no jakieś takie, raczej bym prosił o mądre rady, bo wszystkie głupie raczej już są wykorzystane, więc tylko do, do was należy ta, słuchajcie, pozytywna, mądra, mądra sekcja. No a jak ktoś jest czymś tutaj zainteresowany z tego, słuchajcie, stołu obfitości, to maila macie w komentarzach śmialutko. Sekcja komentarzy jest wasza, lajkujemy i tam róbcie co chcecie. Na razie.